Klęska urodzaju? A może zmowa cenowa? Jak to jest, że śliwki, pomidory, papryka, cebula, ba nawet ziemniaki w sklepie kosztują dziesięć razy więcej niż rolnik dostaje za te owoce i warzywa w skupie? O co tutaj chodzi? W każdym razie, chcecie mieć dobre warzywa w dobrej cenie? To jedźcie do rolnika na pole.
Moje cukierki Krzyśki ponownie dostępne. Sprawdź w aplikacji S F D z kodem zero dziesięć procent taniej.
Odkryj plany inwestycyjne X T B. Inteligentny sposób na to, by Twoje pieniądze pracowały dla Ciebie.
Bonuseria. Zgarnij nawet tysiąc złotych. Tylko w S T S.
Zarabiaj na każdym zakupie z kartą Zen. Odkryj nasz unikalny system Moneyback.
Partnerem strategicznym kanału Zero jest Kuchnia Wikinga, największy dostawca dań gotowych w całej Polsce. Kolekcja kanału Zero już dostępna. Zamów na zero sklep kropka p l.
Samozbiory w województwie lubelskim. Jesteśmy na polu, gdzie były pomidory. Marnują się, więc ludzie przyjechali z okolicznych wsi i pomagają rolnikom zebrać. O, korzyść obopólna. I dla rolnika, który nie, mia, nie ma gdzie tego sprzedać, więc tu sprzedaje po dwa złote. I dla ludzi, bo normalnie w sklepach te pomidory są czasami dwa, trzy razy droższe. A tu można zebrać pomidory za dwa złote za kilogram. Przyjechał pan pomóc czy dla siebie?
Tak, stwierdziłem, że e, e, kara boska by była, jakby się tyle dobrego zmarnowało.
Mhm, mhm.
<laughs> Żyjemy w takich czasach, że trzeba rolnikom pomagać, to po pierwsze, a po drugie po prostu szkoda.
Co to się takiego stało? Naprawdę pan wierzy w tę klęskę urodzaju?
Nie wiem, nie wiem, co się stało, bo sygnały czasami płyną sprzeczne, natomiast ostatnio już tak raczej jednoznaczne, wskazujące na to, że jakoś to polskie rolnictwo nie jest do końca zadbane. A to jest jednak no, gałąź kluczowa, jakby nie było dla...
Bo jeść wszyscy musimy.
No dokładnie. A nie wszystko da się sprowadzić, bądź da się to sprowadzić, ale w zupełnie innych cenach niż teraz to sprowadzamy być może. Więc dbanie o polskie rolnictwo w takim kontekście, żeby to było cały czas i działało, żeby tego nie zdusić, jest absolutnie kluczowe.
Dlaczego nie zebraliście tej papryki?
Nie było gdzie sprzedać, cena też była e, bardzo niska, przetwórnie nas odciągały, więc no wyszło tak, że po prostu nie było gdzie już jej sprzedać.
A gdzie sprzedajecie normalnie?
W różne przetwórnie, naprawdę w różne miejsca. Od dziesięciu lat w te same.
I co w tym roku?
Nie biorą.
Bo?
Żadne. Bo są przepełnione, bo jest klęska urodzaju. Kompletnie nie wiemy my rolnicy, dlaczego tak się dzieje. Bo na początku dawali mało ee, i wzięli tylko po, dosłownie nielicznym osobom te kilogramy, a teraz okazuje się, że po prostu całkowicie zaprzestali kupna.
I co? I wymyśliliście inny sposób. Jaki?
Wymyśliliśmy samozbiory, żeby w jakiś sposób się ratować, żeby chociażby koszty tych sadzonek się zwróciły, które są naprawdę ogromnie drogie w papryce. No i mamy samozbiory, więc korzyści i dla nas, i dla osób z okolicy.
Wyjdziecie przynajmniej na zero?
W papryce. I nie wiem. Zobaczymy po dzisiejszym dniu, bo tak naprawdę sprzedaliśmy tylko jeden transport papryki. To będzie sześć ton, a, a papryka to jest osiemdziesiąt ton.
osiemdziesiąt ton papryki macie teraz, tak?
E, tak, łącznie.
To po ile teraz sprzedajecie podczas samozbiorów paprykę?
Sprzedajemy ją po dwa złote, każdy sobie rwie taką, na jaką ma ochotę.
Dzień dobry, widzę, że Państwo tak więcej papryki nazbierali. Na co?
Tak, dla znajomych jeszcze.
A!
Tam zamówienie było, także... A jest piękny dzień, a jeszcze taka cena.
Dwa złote za kilogram, nie?
Także, No właśnie.
A normalnie ile, po ile papryka chodzi? Po siedem? Nie. Chyba jeszcze więcej, nie?
O, chyba i droższa jest.
W Biedronce dziewięć dziewięćdziesiąt.
Przyjechał pan bardziej z myślą o sobie, czy z, z bardziej z myślą o tych rolnikach, którzy zostali z tymi zbiorami?
Obopólnie i o sobie, i o rolnikach, co nie, bo im też będzie przyjemnie, jak to zajdzie, trochę zarobią, a, a człowiek, że taniej akurat zbierze i, i zapłaci i jeszcze się porusza przy, przy zbieraniu.
No tak. No właśnie, jaka jest przebitka? Orientował się pan, ile, za ile y, możemy kupić papryk, paprykę w sklepie?
Jeszcze nie. A paprykę w sklepie? No to tak z pięć sześć złotych najtaniej chyba mi się wydaje.
No tu po dwa.
A tu po dwa, no to jest różnica.
Chłopaki. No dobrze, że stoi, no tak. No nie, nie będę.
Cena na skupie papryki w całości jest złoty czterdzieści, gdzie muszę jeszcze zapłacić dwadzieścia groszy, około dwadzieścia groszy za rwanie, no i transport dochodzi. To zostaje mi złoty dwadzieścia. A ludzie sami sobie przyjadą, zerwą, mają dwa złote, czyli mniej jak w markecie czy na targu. Ja mam więcej i szybciej.
To co się stało pańskim zdaniem? Co tu się dzieje? Czy to jest rzeczywiście klęska urodzaju, a może zmowa cenowa?
Może zmowa cenowa, większe nasadzenia, może nadprodukcja, może import z zagranicy.
Sami nie wiecie, co się stało.
Nie drążyłem. Tanio to tanio. Dobrze, że ta akcja wyszła samozbiorów, ludzie ruszyli. Ludzie ruszyli, fajna akcja, dziękuję wszystkim za, za obecność.
Nieopodal w sklepie papryka taka sama, myślę, że nawet gorsza.
Aha.
jedenaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Tutaj za przejazdem kolejowym na zakręcie, więc mamy prostą, prostą odpowiedź.
No ale dlaczego oni od nich nie chcą skupować?
A to nie pytanie do mnie.
Zmowa cenowa? Sprawa jest na tyle bulwersująca, że zainteresowało się nią Ministerstwo Rolnictwa i szef resortu Stefan Krajewski wysłał w tej sprawie dwa pisma. Pierwsze do prezesa Urzędu Ochrony Konkurencji i Konsumentów i do Krajowego Ośrodka Wsparcia Rolnictwa.
Niestety dzisiaj tym, tym rynkiem zarządzają i to jest od lat zauważalne duże sieci handlowe, które dyktują ceny w momencie, kiedy nie, nie mogą się domówić z producentami lokalnymi, krajowymi, uruchamiają import. I tutaj też pojawiły się chociażby informacje w ostatnim czasie dotyczące importu papryki.
Uzależnienie żywienia prawie pięciuset milionów ludzi Unii Europejskiej od żywności zewnętrznej jest czymś absurdalnym. Przecież czy niczego nie nauczyła pandemia i zerwane łańcuchy dostaw, że statki nie pływają, że wojna może doprowadzić do dramatycznych przerwań dostaw i co będziemy jedli? Kartę magnetyczną? Dlatego o rolnictwo trzeba dbać. Ja słyszę często głosy, że rolnicy są pazerni, że, że wyciągają rękę po dodatkowe korzyści, że przyzwyczaili się do brania. Tylko głupi może tak myśleć. Troska o rolnictwo jest w interesie całego społeczeństwa. Tych zmów nigdy się nie udało na dobrą sprawę udowodnić. One są. Ja jestem o tym przekonany, że ci najwięksi gracze na rynku, ci, którzy skupują od rolników, również ci, którzy zajmują się handlem i dystrybucją, umawiają się po cichu co do poziomu cen płaconych rolnikom, wykorzystując każde wahnięcie. Zasada jest generalnie taka, jeżeli na rynku jest trosz-, czegoś chociaż troszeczkę więcej, to uderzenie w cenę płaconą rolnikom jest ogromne. I od wielu lat to jest taka cyniczna gra, że zarabiają na tym firmy skupowe. Tak było w osiemnastym roku ze skupem jabłek, gdzie jedna z niemieckich firm chciała od rolników po dziesięć groszy, narzuciła cenę. A jeżeli rolnicy bankrutują, czy zaczynają się denerwować, protestować, bo z tymi cenami nie są w stanie wytrzymać, no to wtedy niech idą do rządu i niech rząd dopłaci jakieś tam płatności, zapewni subwencje, dotacje i tak dalej. To komu rząd pomaga? Rolnikom czy tym różnym pośrednikom, złodziejom, którzy na tych rolnikach pasożytują?
Dzisiaj na przykład to tanieje wszystko, tanieje zboże jest, mówimy tanie bardzo. Czy chleb staniał z tego ty, ty, tytułu? Nie staniał. Jest, jest na tym podobnym to poziomie, a czasami rośnie, bo energia rośnie albo coś tam jeszcze. Więc, więc, więc to, to zaczynamy robić ten przykład i ziemniaków, który dzisiaj jest. Mamy u, u producentów nie ma kto za dwadzieścia groszy kupić, a w sklepach jest po dwa złote. Więc, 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 więc jak... Ja roz-,
To kto zabiera resztę?
zabiera resztę, no dzisiaj zabiera handel, przetwórstwo, sklepy, wielkie marże.
No ale ziemniaków nie trzeba przetwarzać. Ten ziemniak, który jest oddawany do skupu, jest taki sam, który my kupujemy w sklepie.
No i więc, no tak, ale, ale, ale rolnik nie ma możliwości do, do, do sklepu z nim pójść, bo ludzie kupują w super to marketach, podjeżdżają pod nie.
Czasami umyją.
Konsument nawet nie jest świadom tego, co, co się wokół dzieje.
Ten sam przykład z cukrem. Cukier jest po złotówce, ludzie się, się cieszą w promocjach różnych, tylko czy on kosztował złoty, to pięćdziesiąt, czy dwa złote, czy trzy, to w budżecie naszym takim i domowym, gdzie zjadamy tego cukru dwa, dwa kilogramy na miesiąc, a może nawet we, we mniej w domu, jaki to ma wpływ na nasz budżet? Żaden. A, a, a wykańcza się producentów buraków na rzecz może producentów trzciny, a, a ci producenci trzciny to nie są też to rolnicy, tylko to są często przez korporacje wielkie wy, wykorzystywani ludzie. Więc to świat, zmowa oprócz tego też jest.
A zmowa cenowa? Jest coś takiego?
Bo dzisiaj dlaczego wszyscy przetwórcy płacą praktycznie taką samą cenę? Jest paru graczy wielkich, którzy wystawiają cenę dnia i wszyscy się pod to podporządkowywują.
No i co z tą papryką robicie?
Sprzedajemy. <laughs> Ludzie sobie przyjeżdżają, sami sobie robią.
Czyli samozbiory też.
Tak, tak.
A dlaczego? Co to się stało?
No nie wiem, nie, nie chcę brać tam, gdzie były kontraktacje, jakieś tam umowy, to, to nie biorą, nie, nie wiem, nie wiem o co chodzi tutaj właśnie.
Jedyne, co mogliście zrobić, to po prostu zaprosić ludzi do siebie.
No tak.
Bo tam widziałam na polu są jakieś...
Są, są, pewnie ktoś jedzie znowu. Tak cały czas coś przyjeżdża, tam sobie rwie ile, ile tam uważa.
O. Aha. No bo trzy hektary z trzech hektarów to jest ile? Z sześćdziesiąt, dziewięćdziesiąt ton?
No plus minus tak gdzieś.
Rolników zredukowano tylko i wyłącznie do wytwórców surowca, a marże z przetwórstwa i z handlu przejmują inni. Tak, tak być nie może. Jest potrzebna aktywna polityka rządu. Ja jestem w stanie wskazać wiele obszarów, gdzie nie załamywać rąk, tylko można coś robić. Jesteśmy krajem nadwyżkowym. Musimy część żywności sprzedawać gdzieś w świecie. Nie dawać się wypychać z rynków, bo to dotyczy nie tylko naszego rynku wewnętrznego, tej żywności z Ukrainy, czy z Mercosur, czy się wojna skończy pewnie z Rosji, bo firmy zachodnie w tym kierunku również starają się z Rosjanami współpracować. Rynek wewnętrzny jest ważny, ale również musimy eksportować. Mleczarstwo jest tego dobrym przykładem. Parędziesiąt procent musimy eksportować. A my jesteśmy wypychani z tych rynków, gdzie do tej pory eksportowaliśmy.
Podobno nie chcecie skupować. To prawda?
Tak? Nie no, chcemy, tylko nie mamy gdzie sprzedać.
A, czyli co?
A teraz przebieram paprykę właśnie. Czyli co?
Czyli, czyli y, wy byście chcieli skupić?
Tak, dużo y, zostało na polu, ale nie mamy gdzie sprzedać. To znaczy sprzedajemy, ale bardzo są problemy na przykład z niektórymi pozostałościami.
Rok temu, w tym czasie, to pani tutaj miała wszystko zastawione pewnie.
No i jeździły i nie takie samochody, tylko większe. No. I na przykład te, te moje, mam trzy solówki, to można powiedzieć tak, kręciły się w kółko Macieju, przyjeżdżały, rozładowały się, jechały, no i duży samochód taki trzydzieści, nie, czterdzieści chyba dwie, dwie skrzynie wchodzi do tej, do tej, do tego, tego samochodu. Także no nie było najgorzej, było dobrze, no ale się Skończyło.
Skończyło.
O, za niedługo będę kupować kalafior. Pan, ale też nie ma tam za wiele tego kalafiora, bo
I po ile pani będzie płaciła?
ja na skupie jest po złoty trzydzieści. Za kilogram plus V A T.
A za paprykę ile pani płaci?
A za tą paprykę płacę po złotówce. Za całą. W czerwona, po złotówce. No tak płacę. To znaczy ja płacę, bo ja, ktoś mnie płaci nie za wiele, no transport kosztuje, wszystko kosztuje, no więc muszę prowizję sobie zostawić. No tak jak wszyscy.
Pa, pani płaci im po złotówce, a pani płacą ile?
Tak.
Trzy?
No nie, nie trzy, no nie płacą, no skąd? <laughs> Nie ma, no gdzie jak trzy złote to...
Nie, nie ma takiej przebitki. No to niech mi pani wytłumaczy, dlaczego ja w sklepie płacę za paprykę dychę.
No właśnie, nie wiem.
Widzę, że państwo naszarpali aż trzy, o, cztery worki.
Ale ja troszkę to inaczej działam, bo ja po prostu ważę po hurtowniach.
Aha. A, czyli pan jest jakby takim pośrednikiem.
No. No, można tak powiedzieć.
Czyli pan tu zobaczył pan interes w tym.
A jaki to interes? To po kosztach się leci. Trzeba pomóc sąsiadowi, jak to się mówi.
Aha.
Jednemu się pomogło, trzeba i drugiemu, nie?
A ty pan, pan już <laughs> wyspecjalizował się, tak, w tej pomocy.
Tak, tak.
Zaprawiony w bojach.
No, trzeba sobie jakoś pomagać, nie?
Aha. I, a gdzie pan, do, do których hurtowni pan je wozi?
Aj, do Lublina, do Warszawy.
Aż tak?
No, trzeba kombinować, wyzbyć się tego.
No i tak, tu pan kupuje po dwa złote, a tam?
Po wyczyszczeniu, po spakowaniu za trzy złote sprzedaję, no trzeba doliczyć jeszcze tak. Wjazd na giełdę, osiemdziesiąt pięć złotych Warszawa, trzysta paliwo, to zostaje mi jakieś sześćdziesiąt groszy na kilogram.
To jest przykre, patrząc na to, ile pracy człowiek musi włożyć, żeby po pierwsze to wypielęgnować, żeby coś urosło i żeby zebrać. Tak naprawdę jak ktoś przyjedzie, przeniesie sobie te warzywa, to dopiero zobaczy, jaki to jest nakład pracy.
Trochę się pani zaziepała.
Tak, <laughs> właśnie cały czas mam zadyszkę, no naprawdę. Już teraz jest piękna pogoda, naprawdę można przyjechać, zebrać, komuś pomóc i samemu zaoszczędzić, bo tak naprawdę w sklepie jest nieporównywalna cena do tego, co rolnik tutaj.
Ile pani płaciła ostatnio za paprykę?
Chyba dziesięć złotych. A teraz słyszę też, że nawet po dwanaście gdzieś tam jest. Więc...
A to po dwa.
A tu po dwa, tak.
Co się wydarzyło, że od rolników nie chcą skupować tej, tych plonów?
Myślę, że gdzieś ściągnęli z innych krajów też, na pewno. W komentarzach też czytałam, że gdzieś z hiszpańska ta papryka jest, nie wiem, czy nie z Ukrainy. A my zostajemy ze swoim towarem i to nie tylko dotyczy rynku papryki, ale też innych działek rolnictwa, także no tak, tak, dokładnie.
I pomidory, i ziemniaki, i cebula.
I rolnik zostaje z tym sam. Tutaj fajnie, że wyszła taka akcja, że rolnik wpadł właśnie na ten pomysł, żeby to ogłosić, że to gdzieś poszło w świat. No i dzięki temu on się tego pozbędzie, ale wielu rolników też zostanie z tym towarem na polu. Zaraz przyjdzie mróz, gdzieś to oważy. No i będzie do przeorania.
Moje cukierki Krzyśki ponownie dostępne. Sprawdź w aplikacji S F D z kodem zero dziesięć procent taniej.
Odkryj plany inwestycyjne X T B. Inteligentny sposób na to, by Twoje pieniądze pracowały dla Ciebie.
S T S Wizjoner. Nawet sto pięćdziesiąt tysięcy złotych w darmowej grze. Promocje bardziej.
Zarabiaj na każdym zakupie z kartą Zen. Odkryj nasz unikalny system Moneyback.
Partnerem strategicznym kanału Zero jest Kuchnia Wikinga, największy dostawca dań gotowych w całej Polsce. Kolekcja kanału Zero już dostępna. Zamów na zero sklep kropka p l.
Kliknij w jeden z polecanych filmów, aby obejrzeć najlepsze produkcje kanału Zero.